Siema, z tej strony Lego Łukasz i dziś będziemy grali nową serię Brookhaven RP w Roblox. Jak widzicie, nie jestem za bogaty, a chcemy być bogaci. Więc ja właśnie teraz idę kupić jakieś zakupy. Dlatego przyszłem, wiecie po co? Po to. Po batonika i po Coca-Colkę. No tak. Trzeba tego zapłacić. Samoobsługująca. I idziemy. I muszę teraz dojść do domu, żeby pokażę wam, jaką pracę mam. Dobra, pokazuję wam moją pracę. Co jest moja praca? Czekaj, o kurde, to... Wiem, że Robloxem RP ten... Doszły nowe pojazdy. O kurde. Czekajcie, dam sobie licznik. Tak. Nie, no tak gdzieś stówka. 108 tam. Co ja wpisałem? 100, 0, 9. Damy. I tak popylamy, nie? No ja skończę pracę. I ten, widzimy się, no i już po pracy. Zigzag, o kurde, uuu. Nie, co to jest? Ej, coś dziwnego się dzieje, wiecie dlaczego? Bo ja jadę i nie chce mi się... No, hamulec. Auto zaczyna mi się palić. Nie wiem, co się dzieje. O! Nie mogę się zatrzymać. O matko! Nie wiem, co się stało, straciłem kontrolę. I nie wiem, co z naszym ludkiem się stało. Bo jechałem, pamiętam, że jechałem stamtąd, zaczął mi się hamulec, jechałem i później już nie pamiętam. Help, musimy pisać. O, ktoś pomoże? Pomoże, chyba. O. To się widzimy w szpitalu. A czekam na lekarza. Boże, nie wiem, kto to jest, ale dobra. Nie wiem, co się dzieje właśnie, bo nie wiem, gdzie jestem. Nic nie mogę robić. Chyba jestem w grobie.
Chyba idę do nieba, wiecie. Jednak moja postać tu stała i to był jakiś sen. Albo wyobraźnia. Ale autem <laughs> nie ruszymy jednak. Nie wiem, ja chyba tą pracę rzucam, wiecie. No, a ja sobie pokąpię się. O! O. Patrzcie, jakie ładnie truchtem umiem pływać. A idziemy do sklepu kupić lepsze ubranko. Ale teraz lekko chwilę popływam. Muszę załapać oddech. Także już widzimy, kiedy będę nakupiła ubrania. No ja sobie jeszcze chwilę tutaj poskaczę. Uuu, bum, bancia. Widzicie, jak pięknie umiem pływać, bo mam taką animację za 60 robuxów. Polecam tą animację. Ale dobra, my teraz idziemy kupić sobie coś do sklepu. Nie wiem, co się dzieje, poczekajcie, ściszę lekko. Nie wiem, co się dzieje. My tutaj mamy na koncie parę groszówek. Mogę zabrać kartę moją? Nie mogę. No, mamy kartkę. To... O! No i nasz cashback. Mamy pieniążki, to idziemy kupić coś. Dziękuję. I do widzenia. Ej, Rockstar. A wykupiłem takie ubrania adidasowe. Niedrogie. Rockstar, co jest? To już wam pokazuję. Muszę jechać coś kupić. Nie wiem, co ta baba chce. Ale my tu... Nie wiem, gdzie wyszli. Nie weszłem. Nie wiem, gdzie weszłem. Co to jest w ogóle? A zaraz sprawdzimy. Dziwna podejrzana miejscówka. A to? Co jest? O kurde. Dobra, stąd zabierzemy tylko to. Na wszelki wypadek. Albo nie, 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 nie. Mogę sobie już kupić legalnie. Szybko uciekamy stąd, bo nie wiem, co tu się dzieje. I idziemy zobaczyć, co to jest. Nie będę robił cięcia, bo to jest bez sensu.
Co tu jest? O nie, to jest skarbiec. O nie, bo to ja uciekam. Cięcie robię. Wiecie, znalazłem pracę Ice Creama. No, jak widzicie, ja tutaj szybko klik, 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 klik. Zaraz coś powinien przyjść. Jak widzicie, zarobione 5000, a tu, nie wiem, policja coś robi. My sobie odcinku idziemy do chałupy. Pokażę w ogóle, jaką chałupę mam fajną. Co to cashback, ja se idę. O matko, gdzie ja chodzę? Muszę ostrożnie tutaj zejść. Dobra. Wiecie, gdzie idę? Fanowie mnie gonią, kur fanów. Fan mnie jakiś goni. To jest... Dobra, to jest mój fan, kurde. No sobie. Łazi za mną. Ja idę do policji, bo policja ma do mnie zniżkę. Kupuję już, podpisuję ostatnie numery. Zamknę się drzwi. Ostatnie numery. Bo kupiłem od policji taki motocykl, on już jest przemalowany. Motocykl jest nasz. Zobaczmy, jak śmiga. Jadę do mechanika. Dlatego, żeby mi, o kurde, przefarbował te auto. No nasze auto, patrzcie, jak śmiga teraz. No, motor, przepraszam. Widzicie, jak popyla, widzicie, widzicie? Widzicie, widzicie, jak szybko popyla? O, krzak, kurwa! On jest taki górski też, bo to był policji tam górskiej czy jakieś tam. Da, ja jadę do domu i zaraz się widzimy. No, sprzedałem dom, wyburzyłem, zapomniałem. Zaraz kupię nowy, bo Time House Austina. O. Policjanta na szczęście nie ma. No to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zaraz będzie druga część.